Przed nami równanie do rozwiązania. Zanim jednak się zabierzemy za to równanie, to przypomnijmy, jak tam zachowują się liczby w mnożeniu. Pomyślcie, co należałoby wpisać w ten prostokąt, żeby pomnożone na przykład przez pięć dało zero. No oczywiście musi to być zero, bo zero razy jakakolwiek liczba, w tym przypadku pięć, daje w wyniku zero. To idźmy tym tropem. Tutaj jest mnożenie. Mamy w takim razie następującą informację, że albo x do trzeciej minus osiem będzie równy zero lub ten drugi nawias musi być równy zero, czyli x kwadrat minus cztery x minus pięć musi być równe zero. I w ten sposób otrzymaliśmy dwa kolejne równania do rozwiązania. Przeniesiemy to minus osiem na stronę prawą, zmieniając znak. I teraz pomyślimy, jaką liczbę trzeba tutaj wpisać w miejsce tego x, że po podniesieniu do potęgi trzeciej wyjdzie Wam wynik osiem. No oczywiście jest to dwa, bo dwa razy dwa razy dwa daje w wyniku osiem. Czyli rozwiązaniem pierwszego równania jest u nas liczba dwa. Drugie równanie to równanie kwadratowe. Wypiszmy współczynniki A B C. A to liczba, która jest przed x kwadrat. Tu jest jeden, bo mamy jeden x kwadrat. B to liczba, która jest przed x, czyli minus cztery. I C to ten wyraz wolny bez x, czyli liczba minus pięć. W tym przypadku musisz policzyć deltę. Wzór na deltę, czyli na wyróżnik funkcji kwadratowej, to b do drugiej minus cztery razy a razy c. Wzór ten znajdziesz w tablicach wzorów matematycznych. No to podstawmy nasze liczby. Mamy w miejsce b podstawiam minus cztery. Tu pamiętaj, że liczba ujemna musi być wpisana w nawiasie. Od tego odjąć cztery razy w miejsce a wstawiamy jedynkę, w miejsce c wstawiamy minus pięć. I liczymy to teraz. szesnaście, tutaj dwa minusy dadzą Wam plus, cztery razy pięć to dwadzieścia, czyli nasza delta to trzydzieści sześć. Jeżeli delta wychodzi dodatnia, a tu nam tak wyszło, to musisz w tej chwili policzyć dalej x jeden i x dwa z następujących wzorów. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i drugi wzór na x dwa, bardzo podobny, różni się tylko tu plusem, plus pierwiastek z delty przez dwa a. Te wzory też są w tablicach. No i także podstawiam, czyli pierwsze rozwiązanie to kreska ułamkowa, bo tak jest we wzorze, minus, za b wstawiamy minus cztery, odjąć pierwiastek z trzydziestu sześciu, wpisałam tu wynik naszej delty, przez dwa razy jeden.
A więc dwa minusy to plus, czyli cztery odjąć pierwiastek z trzydziestu sześciu to sześć, bo sześć razy sześć daje trzydzieści sześć i przez dwa. Czyli minus dwa przez dwa to minus jeden. To jest nasze kolejne rozwiązanie równania i liczymy teraz x dwa, też podstawiając liczby do wzoru. Czyli mamy kreskę ułamkową, minus, minus cztery podstawione za b, plus pierwiastek z delty, czyli z trzydziestu sześciu przez dwa razy jeden. I znowu cztery plus sześć przez dwa, czyli dziesięć przez dwa. Dwójka mieści się w dziesiątce pięć razy i ta piątka jest kolejnym rozwiązaniem naszego równania. Czyli nasze równanie ma następujące rozwiązania. To jest liczba dwa, liczba minus jeden i liczba pięć. Możemy jeszcze wpisać odpowiedź do zadania. Czyli x należy do zbioru trzyelementowego. Są to liczby minus jeden, dwa i pięć. Trzy rozwiązania naszego równania. I to jest koniec zadania.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.